Witam się, Manu, cześć, cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island Classic Mod, czyli ogólnie tutaj prawdopodobnie największa modyfikacja tutaj do tej gry. A jeżeli jest jakaś większa, no to cóż, no ja o niej nic nie wiem. W każdym bądź razie tutaj sobie gramy na trybie single player, czyli ogólnie każdą misję możemy sobie zrobić tylko raz. No i w sumie dobrze się składa, bo akurat każda misja jest na jedna, jedna misja na jeden odcinek. Także teraz przyszła kolej na kolejną misję na odległych szczytach, a będzie to nowi ludzie na Gipath. Jacyś dziwni nowi ludzie się pojawili i ogólnie mam sobie iść tam i się dowiedzieć. Nowi ludzie na Gipath. Hej, Rivar! To gdzie? O, to ty, cześć. O czym tak myślisz, że nie zauważysz, że nie zauważysz nikogo poza sobą? Ja zawsze myślę o bezpieczeństwie wioski. Czy ktoś znowu zagraża wiosce? Powinien się tym załatwię w mgnieniu oka. Nie wątpię, dzięki tobie wioska nie ma już prawie żadnych wrogów, ale tutaj widzisz, sprawa nie jest do końca jasna, może nie zagrożenie, ale może jest. Zaczynasz mówić zagadkami, Rivar, więc jest zagrożenie czy nie? No cóż, posłuchaj. Nasz myśliwy niedawno wrócił z wioski w dalekich gór. No cóż, wiesz, że w dalekich gór. Dziki są tłuste, ich skóry grube, więc to miejsce do polowania, nawet jeśli jest niebezpiecznie dla niedoświadczonych. Ten myśliwy mówił, że widział dziwnych ludzi po wschodniej stronie dalekich gór, gdzie mieszkają harpie, którzy nie dają się pochodzić z Gipath. Co najważniejsze, czy Katagan pojawi się ponownie? Wygląda jak Kataganie, wszyscy tutaj znają Katagan. Hmm, Wybraniec dobrze ich opisał, tak. Ludzie byli ubrani w skóry jak my, ale kolor był czarny, tak. Więc e, może pójdę i zobaczę, co się dzieje. Świetnie, już miałem cię tu prosić, nikt tam nie dotrze, ale ty, no cóż, bądź ich łagodny, co jeśli oni wcale nie są wrogami? Raczej wątpię. Wiecie, to takie jakieś takie dziwne tutaj e, przeciwniki się pojawili, to trochę dziwne jest. No ale cóż. Zobaczmy sobie tych nowych ludzi na e, Gipath. Co to za jakieś hopki, mopki. A długo to się jeszcze będzie przetrwać? A iść, rozwalić. Dotrzyj na miejsce.
Cóż, to już nie będzie takie mm, szybkie zadanie. Muszę ich widzieć, bo jak widzę szkielety, to nie dostaję tych obrażeń takich, co się z dupy biorą. Ty, no kurna, poważnie! Czy obcy nie przybyli tu w pokoju? Po co innymi używać nekromancji, aby stworzyć armię ludzi szkieletów? Pewnie przy ataku na mieszkańców wioski, źli nekromanci muszą zostać zabici, zanim nabiorą sił. Silny szkielet wojownik.
To nie jest.
Ła.
Kocham magię.
Zalatuje nekromancji. To jest!
W porządku. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
O, ale tam się... Mam nadzieję, że będzie dało jakoś dotrzeć.
Drodze. Opo...
Chwileczkę.
Długo się jeszcze będzie się bawić. Mi tam. Tam się kurna tych umarlaków to mi tyle wzięło.
W drodze. Tak.
Kurna.
Ale tak naprawdę jestem sam.
Przerobili to zadanie, widzę. Widzę, że to zadanie zostało przerobione tutaj. No cóż. Co jest? Jak się chce kurna uzdrowić tym... E, ten... Dobra, to może szkielety uzdrowimy najpierw. Może o to chodzi. O nie wiem, chcę się tutaj uzdrowić. Znowu mnie kurna właśnie ten.
Trofea to dobra rzecz.
Czemu te szkielety kurna są niewidoczne?
W porządku.
Z tego co widzę, to nieźle tą e, misję przerobili. Bo przecież kurna tutaj wystarczyło przyjść, e, tych się pozbyć. Nieznany nekromanta.
To nie jest twój dzień.
Czarny ork. To nie jest mój sojusznik. Chyba że on e, tutaj teraz...
Będzie źle.
Aha, czyli tutaj tą e, rzekę trzeba, kurczę, e, widzę, że ominąć, żeby się e, do tych tutaj dostać. Trzeba sobie e, tędy iść.
Chodź tu, ty gadzie.
Spoko.
Gin! Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Wszędzie umarlaki są tutaj. Jakiś dodatkowy mi pomagier przyszedł.
Chodź tu, ty gadzie.
Orkowy, ale no nie. Widzę, że tutaj nieźle właśnie tą e, misję
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
przerobili. To przecież kurczę, to nie walczyło się z tymi nekromantami jakimiś. A tutaj jacyś kurczę nekromanci się pojawili. Widać skąd się tu wzięli.
Chwileczkę.
Jest tu jakiś teleport. No i dobra.
W drodze!
Jednego mniej do znalezienia mam.
Trofea to dobra rzecz. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Czyli tędy. Tutaj jakieś oni bazy mają, kurna, ale dużo ich tutaj.
Nie mogę przejść tędy.
Tych gości nieznanych.
Nieznany przywódca.
Niespodzianka!
Zaraz jego więźnia, że uwolniłem. Aż... O, wkurzające jest to, kurczę. Dlatego się muszę dobrze zastanowić właśnie nad tymi szkieletami, czy dobrze jest właśnie mieć na e, grze bez zgona, bo... No nie, taki kawał drogi teraz muszę lecieć.
Tak.
Został się ten ork. I niestety nie, nie udało mu się przeżyć. I niestety przeżyć mu się nie udało. O, tutaj tego wszystkiego. Tej zabawy. A jednak udało. Nie przeżył. Jakimś cudem. Takiej zbroi brakuje, bo kiedyś pamiętam właśnie, bodajże w klasiku była taka zbroja. No dobra, jak przeżyłeś, to przeżyłeś.
Idź tu, idź.
Zobaczymy, co powie Rivar na to wszystko. Zadanie wykonane. Rację, Rivar, gdy bezpieczeństwo wioski, ci obcy wcale nie byli przyjaźni, co więcej potrafili oswajać harpie, zmusić naród do wykonywania rozkazów i prawdopodobnie przygotowali się do podbicia wioski. A skąd oni się wzięli? Nie udało się tego ustalić, nikt z nich nie chciał rozmawiać się od razu, rzucili się na mnie. No cóż, w każdym razie najważniejsze jest to, że zagrożenie dla wioski już nie istnieje. Jeśli ktoś inny okaże się przyjazny, będę wiedział, z kim się skontaktować. Tam. I ogólnie wybić wszystkich.
O, dobra, cóż mi tutaj, słuchajcie, poleciało? Bo pewno coś ciekawego to poleciało. Ogólnie zobaczmy sobie. Zanim się będziemy brać za ostatnie kość czarnego pancernika. Paraliż, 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 podmuch. Niewidzialność. Podmuch trzydzieści w czterech, czterdzieści pięć w dwóch. To będzie chyba lepsza niewidzialność, ochrona przed ogniem. Ta niewidzialność mi się może, kurna, słuchajcie, przydać, bo chyba nawet bardziej niż tamto. Tak myślę. Dobra. Słuchajcie. Czyli cóż, teraz ogólnie to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia na live'ie, do usłyszenia w odcinkach. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Trzymajcie się. Na razie. Siemano.